Siemano, z tej strony Roni dwa jeden siedem sześć i witam was w pierwszym odcinku na hardkorze U S K K F A. Ze mną jest Barteux. Przywitaj się.
Czy siema?
Mm, Będzie z nami grał jeszcze taki kolega mój, em, Mikołaj ma na imię, a tu kolega ma na imię Bartek, a nick Barteux, jak widzicie. No, gram sobie na S K K F-ie kilka, już może dwa tygodnie po starcie, tydzień już, nie, nie, nie wiem dokładnie. Y, Mamy tutaj takie fajne itemki, znaleźliśmy gościa bazę, trzcinę znaleźliśmy, jak tutaj widzicie, prawie sety mamy całe, no nie?
No, jest okej.
Dokładnie, mm, nie wiem, co by tu jeszcze można powiedzieć. Kopiemy sobie na stołniarkach, mamy, jak widzicie, złoto się przepala, także jest dobrze. Bartek, weź tu to, y, stołna.
Jakiś spam zaś, cholera. A ja mam ekwipunek pełny od tego.
Ale weź to, weź to, a ja tu
Okej.
złoto przepalamy. Trochę na, jeszcze brakuje nam, ile to? Chyba sześć, tak. sześć będzie i idziemy na spawna po enchant trzydziesty level.
No.
Jak widzicie, setny level. Mm, tak, tak.
Kurde, ja teraz nabijam osiemdziesiąt, to kilka kresek mi zostało.
To nice, dawaj na to sobie chwilę pokopię. Może nie wiem, czy kopać, bo zanudzam trochę.
Ja muszę jeszcze ten osiemdziesiąty. Nagraj ten jingle.
Chyba, chyba teraz, chyba teraz jakbym kopał, to bym zanudzał, co? Jak myślisz?
No, może, ale czekaj, muszę ten...
No to ten drugi odcinek będzie, bo mi się zbugowało, że nie nagrałem głosu, także drugi odcinek jest coś takiego, że na, nabijam sobie level.
Cia.
No, także, no, trochę nie ogar, ale okej.
Uuu, osiemdziesiąt.
Dobra, no to żegnamy się.
Narka.
Czekajcie, no siema, czekaj, fuck. Dobra, siema, siema, narka, widzimy się w następnych odcinkach.